Mój profesor świętej pamięci, imienia nie pamiętam, chyba Jan Piotrowski, mówił do nas: ptaszki. Przypomniał mi się święty Franciszek, który mówił: ptaszki, braciszki moje, bądźcie zawsze wdzięczne Bogu, Stwórcy swemu, zawsze i na każdym miejscu powinniście Go chwalić, albowiem pozwolił wam swobodnie latać wszędzie i przeto jeszcze, że zachował wasz rodzaj w arce Noego. Bądźcie mu również wdzięczne za żywioł powietrzny, który wam przeznaczył. Kocha was bardzo wasz Stwórca, skoro wam zsyła tyle dobrodziejstw. Strzeżcie się, bracia moi, grzechu niewdzięczności i starajcie się zawsze chwalić Boga. Kiedy święty Franciszek mówił te słowa, wszystkie ptaki zaczęły otwierać dzioby, wyciągać skrzydła i z czcią schylały głowy aż do ziemi. A święty Franciszek wraz z nimi cieszył się i radował i dziwił się wielce takiemu ptaków mnóstwu.